Dziękuję bardzo, panie marszałku. Przede wszystkim cieszymy się, że ten punkt został włączony do porządku obrad. To na nasz wniosek odbywa się debata o sytuacji rolnictwa. Trwają protesty rolnicze. Konfederacja solidaryzuje się z protestującymi rolnikami. Uważamy, że absolutnie niszczone w tej chwili jest polskie rolnictwo. Wynika to ze złożenia z jednej strony działań Rosji, która sparaliżowała szlaki handlowe międzynarodowe, z drugiej strony z absolutnie destrukcyjnych polityk Unii Europejskiej. To Unia Europejska gwarantowała stabilizowanie polskiego rynku rolnego. Ta obietnica została złamana. Ona została złamana przy poparciu PiS-u, Platformy, Lewicy, PSL. Wszystkie te partie były za tym, żeby rynek europejski na produkty rolne pod pretekstem wojny otworzyć. Można więc wam wszystkim pogratulować, powiedzieć, wasze dążenia zostały spełnione i dziś polskie społeczeństwo zderza się z konsekwencjami waszej polityki. Wasze dążenia były tak samo głupie i pozbawione jakiegokolwiek planu i przewidywania jak działania Brukseli. Bruksela nie przeprowadziła analiz, nie przeprowadziła wyliczeń, co się stanie, jak się otworzy rynek rolny. Było gadanie o tranzycie, ale nikt, poza może panem ministrem Ardanowskim, nie przeprowadził analiz, jak ten tranzyt miałby iść, którędy, dokąd miałby jechać, gdzie miałby być to rozładowane. A pan minister, kiedy przedstawił, że jest to niemożliwe, przeprowadzenie tego tranzytu, głos został całkowicie zignorowany. Czyli polityka rządu PiS-u była polityką świadomej zdrady. Urzędnik rządowy zdymisjonowany na najwyższym szczeblu ostrzegał, że niemożliwe jest zrobienie tego, co planowaliście i co obiecaliście, a następnie dwóch kolejnych ministrów, czyli Kowalczyk i obecny tu na sali minister Telus, zajmowało się mydleniem oczu rolnikom, że niby oni mają na to jakieś sposoby. I było wymyślanie, pamiętamy to doskonale, będą silosy na końcu linii szerokotorowej, zbudujemy port zbożowy w Gdyni. Wszystko to okazało się kłamstwami. Nie ma portu zbożowego, nie rozpoczęto jego budowy, nie powstały silosy budowane z Amerykanami, nie stworzono w uzgodnieniu z Brukselą żadnych szlaków transportowych. Dopiero jak protesty rolnicze wybuchły, zaczęło się zastanawianie się, co tu zrobić, co tu zrobić, myśleli w rządzie. I wymyśleli, może będziemy plombowali ciężarówki, ale o tym, że ciężarówki zaplombowane przejadą granicę, zostaną przepakowane i towar wróci, nikt już nie pomyślał, a może nawet jak ktoś pomyślał, to nikt się nie zastanawiał, jak temu zapobiec, bo cel był cały czas propagandowy. Zmienił się rząd, pozostała ta metodyka. Mamy obecnie wystawionego na pierwszy front propagandy ministra Kołodziejczaka, który jest w rządzie, ale zachowuje się tak, jakby był w opozycji. Mówi: wspierajcie mnie, wspierajcie mnie, wtedy będzie lepiej. Panie ministrze, no ale jakby miało być lepiej, to by było lepiej. Wasza siła negocjacyjna w Brukseli jest zerowa, bo nie chcecie zrobić tego, co proponuje Konfederacja. A Konfederacja proponuje jedną, prostą i bardzo konkretną rzecz. Rozszerzyć embargo Zadziałać jednostronnie i wówczas Bruksela usiądzie do stołu rozmów. W tej chwili traktują was jako miękkich polityków. Wiedzą, że was mają na musiku, bo wy musicie udowadniać, że jesteście proeuropejscy, praworządni, stosujecie się do całego prawa unijnego. No to jak się stosujecie, to nic nie zrobicie. A jak chcecie zadziałać twardo, to zadziałajcie twardo i wtedy przyjdzie koza do woza, czyli eurokrata przyjdzie do stołu rozmów, usiądzie z ministrem Siekierskim, Kołodziejczakiem, chyba że w międzyczasie Donald Tusk was zmieni i zaczną się poważne rozmowy. My przedstawiliśmy rozporządzenie, bo wiemy, że pan się skarżył w mediach, że urzędnicy jeszcze z poprzedniego rządu nie chcą pana słuchać, nie chcą może napisać projektu rozporządzenia. My zrobiliśmy to dla was. To projekt rozporządzenia przedstawiony wraz z rolnikami. Rozporządzenie ministra rozwoju i technologii, to akurat nie pański resort, ale partia PSL, jak najbardziej, minister Hetman, podpowiadamy dobre rozwiązania, żeby rozszerzyć o cukier, o susz paszowy, o nasiona, o chmiel, o len i konopie, owoce i warzywa. Przypominamy, że rząd PiS-u dotował ukraińskiej konkurencji, nawet sadzonki tam wysyłaliście, żeby bardziej się ta konkurencja dla polskiego sadownika rozwinęła. Gratulacje, osiągnęliście sukces. Konkurencja jest bardzo dobrze rozwinięta, niszczy właśnie naszą gospodarkę. Ale idźmy dalej. Produkty z przetworzonych owoców i warzyw. Tytoń, wołowina cielęcina, mleko i przetwory mleczne, wieprzowina, baranina, kozina, jaja, mięso drobiowe, alkohol etylowy pochodzenia rolniczego, produkty pszczele. To wszystko wam podpowiadamy. Jedno rozporządzenie ministra można wydać w jeden dzień i zaczynają się negocjacje. Tak się prowadzi politykę. Ale wpierw trzeba zrezygnować z tego, że się zostanie poklepanym po plecach w Brukseli jako dobry Europejczyk. Trzeba wziąć to na klatę, że pojedzie się do Brukseli, a tam ktoś będzie niezadowolony. Jesteście gotowi prowadzić taką politykę? Czy chcielibyście być klepani po plecach i w Brukseli, i na barykadach, czy na blokadach rolniczych? No tak się nie da. Może stąd ten dysonans wizerunkowy między panem ministrem Kołodziejczakiem a panem ministrem Siekierskim i premierem Tuskiem, prawda? Gramy na dwóch fortepianach, obstawiamy dwa fronty, ale rolnicy nie są głupi i widzą waszą grę. I dlatego coraz gorsza jest atmosfera dla pańskich wystąpień na protestach rolniczych, bo ludzie już się połapali, że jesteście w rządzie i niesiecie odpowiedzialność za to, co się dzieje. I teraz idźmy dalej. Na czym polega wasza polityka mydlenia oczu? Bo omówiłem politykę mydlenia oczu przez rząd PiS-u, więc teraz demaskujmy wasze metody. Chwalicie się, że będziecie tam teraz modyfikować rozporządzenia unijne, żeby mieć jakie ogłaszać sukcesy. Na czym wasz rzekomy sukces polega? Na tym, że teraz będą kwoty w rozporządzeniu przedłużonym, zdaje się już w tej chwili po raz trzeci, ma być po raz trzeci rozporządzenie przedłużone. Przypomnijmy, że poprzednio jak było przedłużane, to przy poparciu rządu PiS-u. Tu w Polsce w mediach mówiliście skandal, nie zgadzamy się, a w Brukseli tak, popieramy. To jest wasza polityka pełna hipokryzji. Będziemy o tym przypominać przez lata, bo zasługujecie na to, żeby przez lata o tym mówić. Natomiast wy jak robicie? Wy mówicie, wynegocjowaliśmy kwoty i kwoty mają być w tej chwili na Import cukru, mięsa drobiowego, jaj względem roku 23. Otóż jest to rok, w którym eksport w niektórych obszarach wzrósł kilka razy, a w niektórych wzrósł nawet 20 razy. Konkretne przykłady. Kontyngent przed wojną dla cukru wynosił 20 tysięcy ton. Import w 23 roku wynosił 470 tysięcy ton. Mięso drobiowe. Kontyngent przed wojną wynosił 90 tysięcy ton. Import w 23 roku wynosił 175 tysięcy ton. Jaja. Import przed wojną, kontyngent wynosił 6 tysięcy ton, a import w 23 roku 35 tysięcy ton. Jeżeli rokiem referencyjnym będzie rok 23, to wasz sukces jest całkowicie pozorny. Następnie opowiadanie o tym, że będziecie jakiś traktat dwustronny zawierać. Jaki traktat dwustronny? Czego ten traktat dwustronny co on ma zagwarantować? Na wzór Rumunii, gdzie rumuńscy rolnicy nadal protestują i żaden problem nie jest rozwiązany. No i kilka pytań szczegółowych o politykę rządu. Zobaczymy, czy doczekamy się odpowiedzi. Jak polski rząd na Radzie Unii Europejskiej zagłosuje w sprawie bezcłowego handlu z Ukrainą na trzeci sezon? Po raz kolejny poprzecie, czy będziecie mieli odwagę być przeciw? Czy polski rząd buduje na poziomie Unii Europejskiej większość dla zablokowania tego rozporządzenia? My jako polscy politycy uczestniczymy cały czas w spotkaniach międzynarodowych. Mieliśmy tutaj nie dalej jak wczoraj delegację Komisji Spraw Zagranicznych z Izby Gmin. Dostaliśmy na przykład z Ministerstwa Spraw Zagranicznych instrukcję, żeby powiedzieć o tym, że ma być tam nauka języka polskiego, ale nie dostaliśmy nic w sprawie handlu międzynarodowego, ani wobec brytyjskiej delegacji, ani żadnej innej. Pytanie, czy to jest element polskiej polityki międzynarodowej, czy nie? Budowanie w tej sprawie jakiejś koalicji. Jeżeli tak, to gdzie informacja dla polityków? Gdzie instrukcja odpowiednia? Dalej. Czy rząd popiera utrzymanie rozporządzenia ministra rozwoju z dnia 15 września w sprawie zakazu importu, czyli to embargo? Będzie utrzymanie tego na 4 towary, czy nie będzie? Dalej. Premier zapowiedział, że jest zwolennikiem uregulowania dwustronnych relacji handlowych na wzór umowy ukraińsko-rumuńskiej. Jak ma wyglądać ta umowa? Jaki miałby być skutek prawny, skoro wspólna polityka handlowa jest wyłączną kompetencją Unii Europejskiej? Dalej idźmy, jeżeli chodzi o nieprawidłowości w imporcie. Zostało półtorej minuty, ale pomówmy o tym przez chwilkę. To akurat dorobek PiS-u, więc zwracam się w tą stronę. Wynik kontroli Najwyższej Izby Kontroli, kontrolowanej przez waszego członka rządu z grudnia 2023 roku. Co ona ujawniła? Że na Ukrainie dochodziło do korupcji na dużą skalę i potwierdzenia w dokumentach nie miały właściwie żadnej wiarygodności. Że Lubelski i Podkarpacki Urząd Celno-Skarbowy realizował działania w zakresie importu zboża i rzepaku z terytorium Ukrainy zgodnie z wytycznymi ministra finansów. Zgodnie z wytycznymi. A pamiętajmy, że to było oczko w głowie premiera Morawieckiego Ministerstwo Finansów. Że działania nie zapobiegały przypadkom dopuszczenia do obrotu i wykorzystania sprowadzonego zboża i rzepaku na cele inne niż określone w zgłoszeniu celnym, na przykład tak zwane cele techniczne. Przypomnijmy, że pojęcie zboża technicznego niewystępujące w porządku prawnym to wasz wynalazek. Wyście to wymyślili, żeby później zdjąć kontrolę.
Że największy wzrost importu zbóż z Ukrainy nastąpił w drugiej połowie 2022 roku, kiedy do Polski sprowadzano w każdym miesiącu ponad 250 tysięcy ton zbóż, a w listopadzie i grudniu ponad 360 tysięcy ton i że było to raportowane cotygodniowo z Ministerstwa Finansów informacje do Ministerstwa Rolnictwa. Wyście wszystko wiedzieli, co się dzieje, wyście to tylko ukrywali przed społeczeństwem. O zapasy zboża pytanie do rządu. Proszę o informację, jakie w Polsce mamy zapasy zboża. Czy resort posiada informację i ile lat zajmie nam zużycie tych wszystkich zapasów? O politykę klimatyczną. Czy wy to w ogóle popieracie, czy macie zamiar renegocjować politykę klimatyczną? Czy wasze stanowisko w sprawie Fit for 55 i Europejskiego Zielonego Ładu jest takie samo jak PiS-u? To znaczy, że w Unii Europejskiej wszystko poprzecie, a tu będziecie udawali, że krytykujecie? I o ograniczenie hodowli zwierząt i całą związaną z tym biurokrację. Czy popieracie zakazywanie, komplikowanie przepisów biurokratycznych? Czy może przyjmiecie stanowisko rozsądne, wolnościowe, jakie prezentuje Konfederacja, że rolnik ma być wolnym przedsiębiorcą produkującym żywność i zabezpieczającym polskie bezpieczeństwo żywnościowe? Na te wszystkie pytania oczekujemy od was odpowiedzi. Nie unikniecie konkretów, zadbamy o to.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ta smutna historia niszczenia polskiego systemu prawnego zaczęła się jeszcze w czerwcu 2015 roku, kiedy to obawiająca się utraty władzy Platforma wybrała na zapas sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Wkrótce potem do władzy doszedł PiS, postanowił przelicytować Platformę i unieważnił wybór nie tylko tych wybranych na zapas sędziów Trybunału, ale również tych wybranych prawidłowo. A był to dopiero początek trwającego 8 lat procesu instrumentalizacji prawa, niszczenia instytucji, demolowania systemu prawnego. Przez te 8 lat obserwowaliśmy zmiany ustaw o Trybunale Konstytucyjnym, o KRS dyktowane wyłącznie interesem partyjnym. Obserwowaliśmy kilkanaście nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym. Obserwowaliśmy podporządkowanie prokuratury rządowi, a następnie po kilku latach uzależnienie znowu prokuratury, uniezależnienie prokuratury od rządu, motywowane wyłącznie tym, że Prawo i Sprawiedliwość obawiało się zmiany rządu po wyborach. Do tego 2 lata całkowitego bezprawia w trakcie COVID-u, kiedy to rozporządzeniami niezgodnymi z ustawą, która była niezgodna z konstytucją, zamykano ludzi, firmy, lasy i cmentarze. Wszyscy poza Konfederacją popierali to bezprawie. Przez te 8 lat, zwracam się teraz do posłów obecnej koalicji, codziennie mówiliście o tym, jak ważna jest praworządność, jak ważna jest konstytucja. Organizowaliście marsze KOD-u, krzyczeliście o dyktaturze Kaczyńskiego, a po wygranych wyborach okazało się, że jeszcze ważniejsza od praworządności jest konieczność natychmiastowego przejęcia pełni władzy, a nie tylko tej jej części, którą powierzyli wam wyborcy.
Przechodząc do ministra Adama Bodnara, można o nim powiedzieć jedną dobrą rzecz. W tym liczącym ponad 100 ministrów oraz wiceministrów rządu pełnym nierobów, on jeden rzeczywiście ciężko pracuje. Niestety, ta praca polega na łamaniu prawa, niszczeniu instytucji, demolowaniu systemu prawnego, deptaniu praworządności, o którą tak zabiegaliście. Niektórzy pamiętają jeszcze o falandyzacji prawa. Niestety ta choroba rozwinęła się w kolejne stadium, bodnaryzację prawa, czyli działanie bez żadnej podstawy prawnej na podstawie opinii prawników, szukanie jakiejś podstawy prawnej mającej uzasadnić podejmowane działania. Jeszcze 2 lata temu profesor Adam Bodnar ubolewał, że w Polsce prawo musi ustąpić decyzjom politycznym, a teraz to prawo musi ustępować jego decyzjom politycznym. Jak rozumiem, jedyna różnica polega na tym, że obecny rząd, łamiąc prawo, szeroko się przy tym uśmiecha i dlatego musimy go zrozumieć, musimy to akceptować. Na jakiej podstawie odwołano prokuratora krajowego? No nie wiadomo. A na jakiej podstawie powołano pełniącego obowiązki prokuratora krajowego? Również nie wiadomo. Podobnie bezprawne było wczorajsze odwołanie prezesa Sądu Apelacyjnego w Warszawie. Minister Bodnar otrzymał oczywiście opinię kolegium Sądu Apelacyjnego, ale ponieważ ta opinia mu się nie spodobała, to uznał, że opinia nie jest opinią i nie musi się nią wcale przejmować. Te działania były bezprawne, były nielegalne. Ich podstawą były zaledwie opinie prawników, które dowodziły jedynie tego, że prawnicy są w stanie sporządzić dowolną opinię, są w stanie uzasadnić dowolny pogląd, jeżeli tylko ktoś inny jest w stanie im za to zapłacić. Zgodnie z artykułem 7 Konstytucji organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Nie na podstawie opinii prawników, nie na podstawie badań opinii publicznej, nie na podstawie woli władzy, tylko na podstawie i w granicach prawa. Mógł pan, panie ministrze, pokazać Polakom, na czym polega praworządność. Mógł pan zakończyć trwający kryzys konstytucyjny. Niestety postanowił go pan eskalować. Postanowił pan łamać prawo jeszcze bardziej niż pana poprzednicy. Postanowił pan rozwiązać problem ludożerstwa, zjadając ludożerców. Nie wierzę niestety, że w Polsce mamy praworządność, nie wierzę, że mamy w Polsce rządy prawa. Rządzi ten, kto ma większą pałę i jest w stanie walnąć w nią łeb swoich przeciwników. Robił tak PiS w trakcie COVID-u i wy tak robicie w sprawie TVP czy Prokuratury Krajowej. Tak. I zapomniałem. Skończyła się taśma. No kurde. Dlatego Konfederacja oczywiście zagłosuje przeciwko, za wotum nieufności wobec ministra Bodnara. Bardzo dziękuję.
Ale pan poseł wytrzymał tę pauzę dramatyczną i od razu widzicie, zwrócił uwagę wszystkich. Wszyscy zaczęli się zastanawiać, co będzie dalej. Jako ostatni.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, PiS z Platformą okładają się kijami, siedząc na tykającej bombie, jaką w tej chwili jest polski wymiar sprawiedliwości. Przechodzicie fiksację na punkcie tego, kto zasiądzie w Trybunale Konstytucyjnym, kto zasiada w Krajowej Radzie Sądownictwa. Toczycie spory, których nikt już nawet z wami włącznie chyba nie rozumie i które nikogo nie obchodzą, a zapominacie, że to wszystko ma przełożenie na tysiące zwykłych wyroków. Tysiące zwykłych wyroków, które zostały przez ostatnie kilka lat wydane przez sędziów powołanych przez Krajową Radę Sądownictwa, tak? Niezależnie od tego, czy uznajemy ją za prawidłowo powołaną, czy nieprawidłowo powołaną. Ja nie zamierzam w to w tej chwili wchodzić. Ważne jest to, że dla zwykłego obywatela, który szedł do sądu po to, żeby wziąć udział w rozprawie, usłyszeć wyrok, słuszny lub niesłuszny, korzystny lub niekorzystny dla siebie, dla tych obywateli to są rozstrzygnięte sprawy. A wy to kwestionujecie. Tak, wy to kwestionujecie. W tej chwili tysiące prawników, którzy przegrali sprawy przed sędziami powołanymi przez pisowską Krajową Radę Sądownictwa, siedzą, czekają, szukają momentu, w którym Sejm dostarczy im pretekstu, żeby zacząć podważać te wyroki, które zostały przez tych sędziów podjęte. Każdego dnia, póki trwa ten kryzys, każdego dnia może się zdarzyć sytuacja, że któryś sędzia dostanie na swoje biurko wniosek o wznowienie postępowania, wniosek o uznanie jakiegoś wyroku za nieistniejący. I słuchając tego, co słyszy od polityków Platformy, słuchając tego, co w telewizji słyszy, no pomyśli sobie, no nielegalny KRS, uchwały Sejmu kwestionujące, bezpośrednie stosowanie konstytucji, sędziowie nie są sędziami, tak mówi premier, tak mówią ministrowie, no to znaczy, że tego wyroku nie ma. Pani poseł, bardzo proszę po prostu nie przerywać wystąpienia, dobrze? Co 3 sekundy. I w momencie, kiedy któryś z sędziów orzeknie w ten sposób, któryś z sędziów uzna, tak, Platforma ma rację, te wyroki są nie tylko niesłuszne, zasługujące na uchylenie. Te wyroki po prostu nie istnieją, bo człowiek, który je wydał, nie był sędzią, to w tym momencie ruszy lawina.
Ruszy lawina kolejnych uchyleń, ruszy lawina, a wymiar sprawiedliwości eksploduje. Ludzie, którzy zostali skazani przez sędziów powołanych w ciągu ostatnich kilku lat, okaże się, że nie są skazani i siedzą w więzieniu bez powodu, mimo że są często prawdziwymi przestępcami. Ludzie uniewinnieni zostaną cofnięci do poziomu oskarżonych, bo wyrok uniewinniający był wydany przez kogoś, kogo rząd nie uznaje za sędziego. Rozwody są cofnięte, bo skutki prawne rozwodu, którego przecież nie orzekł autentyczny sędzia, wyrzucamy do kosza. Ludzie zaczną zmartwychwstawać, tak? Bo stwierdzenia zgonu wydane przez kogoś, kto nie jest sędzią, nie jest żadnym stwierdzeniem zgonu. I to jest największe zagrożenie. To jest największe zagrożenie z całego tego sporu. Nie to, że jakiś pisowski sędzia czy pisowski polityk się uchowa w tej czy innej instytucji sądowniczej. Nikt już nawet nie nadąża, tak, za tymi sporami. To jest tylko dla teatru politycznego i przyjemności polityków PiSu i Platformy uprawiana walka. Największe zagrożenie to jest to, że nie wiadomo w tej chwili, nie ma pewności prawa, nie ma pewności, czy wyrok wydany w ciągu ostatnich kilku lat w ogóle jest ważnym, wiążącym, istniejącym wyrokiem. I to jest zagrożenie, na którym w tej chwili Sejm powinien się skupić, które Sejm powinien usunąć. Od posłów Platformy słyszymy już od miesięcy, że będzie jakaś ustawa w tej sprawie, że będzie coś wyregulowane, że będzie jakaś tutaj decyzja, żeby coś z tym zrobić, jakoś to zabezpieczyć. Być może uznać, tak, tych sędziów, którzy byli przez ten waszym zdaniem nielegalny KRS powołani, uznać jednak za na tyle ważnie powołanych, żeby ich wyroki były ważne i wiążące. I co zamiast tego mamy? No zamiast tego mamy Sejm, który miał się spotkać na 3 dni, spotyka się na 2 krótkie, a trzeci odwołuje, bo nie ma co robić. Jeśli macie taki projekt ustawy, to włóżcie go wreszcie do kancelarii Sejmu, zacznijmy o tym dyskutować. No to skoro jest, to czemu o tym nie dyskutujemy? Czemu analizujemy sprawozdanie Krajowej Rady Sądownictwa? Dobrze, pani poseł, 2 miesiące już rządzicie. Jak długo jeszcze musimy czekać, żeby jakiekolwiek poczucie bezpieczeństwa w polskim prawie, w polskim wymiarze sprawiedliwości wreszcie zaistniało? Usuńcie to zagrożenie, zagrożenie podważania tysięcy zwykłych wyroków. Zróbmy to tutaj na tej sali sejmowej, a potem możecie wrócić do okładania się kijami o to, kto jest sędzią Trybunału Konstytucyjnego, a kto nie jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.